Dzień dobry!
Dzień dobry, jestem Iwona.
A ja mam na imię Damian i jesteśmy bezrobotnymi magistrami politologii.
Postanowiliśmy wydać wszystkie nasze pieniądze na wycieczkę lanosem na wschód Europy.
A oto relacja z naszego wyjazdu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień siódmy. Codzienny raport drogowy. Wyjechaliśmy właśnie z Windawy i kierujemy się w stronę stolicy Łotwy, Rygi. Rygę już trochę znamy, byliśmy tam już pięć miesięcy, zrobiliśmy nawet filmik o tym, yy, o tym mieście, jak, jak łatwo i przyjemnie zwiedzić to miasto w tak naprawdę w jeden dzień. Dzisiaj Iwona prowadzi, chociaż ja wyjechałem z Windawy, ale, ale to dlatego, że się rozpędzam, bo ja lubię jeździć i Iwona lubi jeździć, a Iwona nie chce protestować. <laughs>
Nie, nie chcę się...
Jak się jedzie?
Dobrze, bo jest pusto bardzo.
Puste drogi, puste łotewskie autostrady.
A, i chciałam tylko powiedzieć, że kultura jazdy Łotyszy jest o wiele wyższa od kultury jazdy Litwinów, więc jeżdżenie po Litwie to jest wyczyn.
To jest dramat. Tak, a tutaj jest bardzo przyjemnie i wręcz trzeba nawet być jeszcze przyjemniejszym niż oni są, bo oni prze przepuszczają wszystkich na pasach.
To znaczy, tak.
Wszystkich po kolei. Jest jeszcze chyba dziesięć metrów od pasów człowiek, a już się zatrzymują, już przepuszczają te osoby.
Gdy na Litwie to się nie zdarzy. Jak ja przepuściłam takiego głupczyka, to aż bił brawo, bo chyba to się nie zdarza. <laughs> Normalnie nikt nie zwraca uwagi w ogóle na pieszy.
Na Łotwie lubują się w ogromnych rondach. Im większe, tym lepsze. A jak ma trzy pasy, a jeździ nim dziesięć samochodów dziennie, to już w ogóle najlepsze. Może chcą, aby stamtąd startowały samoloty? Gdzie się znajdujemy?
Pod Muzeum Motoryzacji.
W Rydze. Co zobaczymy?
Samochody!
Ody, ody, ody.
<laughs> Ody, ody.
Tutaj stoi Moskwicz. Z takim śmiesznym siedziskiem dla dziecka, żeby się nie, nie wypadło w czasie jazdy. Tutaj mamy różne samochodziki. Jakie są wrażenia?
Fajne muzeum, bardzo interaktywne i dużo ciekawych samochodów. To znaczy dużo jest niemieckiej motoryzacji na dole starej, a tutaj jest trochę radzieckiej myśli technologicznej. Rozmowy tak wyglądały, że dzwoniło się najpierw do centrali, zamawiało się rozmowę z daną tele telefonem albo domem, albo inną u- użytecznością publiczną typu policja, pogotowie. Potem się odkładało słuchawkę, się czekało, aż telefon odzwoni. Pani mówiła, że proszę, zamawiana rozmowa i można było dopiero wtedy rozmawiać.
Wow, nie wiedziałem, jak to wyglądało.
Nie wiedziałeś?
Jeszcze, jeszcze raz zapomniałam dodać.
Co zapomniałaś?
Gaz rozszyfrować.
Gorkowski Automobilny Zawód.
Gorkowski Automobilny Zawód.
Takie kręcenie jest tutaj w środku. Ło.
Jesteśmy przed muzeum.
Właśnie wyszliśmy z, z zwiedzania Muzeum Motoryzacji w Rydze.
I trzeba powiedzieć, że zapłaciliśmy trochę pięć... E, kupiliśmy bilet studencki, zapłaciliśmy pięć euro. Normalny bilet kosztuje dziesięć. Są tam ulgi dla seniorów i dla dużych rodzin. Ja uważam, że pięć euro było warto, ale dziesięć zastanowiłabym się, gdybym miała wydać aż tyle. Muzeum jest bardzo fajne. Jeśli macie trochę więcej czasu do spędzenia tutaj w Rydze, to jest warte odwiedzenia.
Szczególnie z dzieci. Dzieci mają wielką frajdę, bo jest wiele takich rzeczy, żeby sobie coś tam po, pokręcić, poklikać, coś takiego.
Interaktywnych. Tak. Nawet ja miałam z tego frajdę. Myślę, że jest bardzo dobrze skonstruowany. Nawet dla osób, które nie interesują się motoryzacją i tak znajdą coś dla siebie, bo mogą tak przez zabawę coś poznać i historii trochę tak.
I historię. Tak, między innymi jest rozbity samochód przez Breżniewa
Nie można się spodziewać tutaj jakichś takich samochodów topowych. Bardziej się skupili na łotewskiej, ogólnie na wytłumaczeniu o motoryzacji, później o, na wschodniej motoryzacji, na to co jeździło na Łotwie, później były motoryzacja um, radziecka, a potem też y, łotewska.
na, wschod- na wschodniej.
Kupiliśmy przed chwileczką bilety do opery. W ogóle jak ktoś będzie w Rydze i ma trochę czasu, to warto też pójść do opery, bo bilety są tanie. siedem jest najtańszy, dziewięć taki już droższy. Akurat chcieliśmy kupić na jutro i nie było zbyt dużo miejsc.
Był jeden za kolumną, a drugi, drugi obok, już, ale już z lepszą widocznością.
Jakoś się będziemy dzielić. Nie zapłaciliśmy dużo, bo około trzynastu euro tylko
Tak, na studenckich biletach.
na operę.
Miasto się za dużo nie zmieniło. Od, po, po...
Nie, trochę zdobywują. I jest jeszcze nadal zimno, bo ludzie zachowują się dość agresywnie w stosunku do siebie, szczególnie w komunikacji. Więc czekamy na ciepło, żeby byli milsi.
Ryją się tak zwanie.
Ryją się, ryżanie. <laughs>
Jesteśmy w Lido. To jest taka stołówkowa restauracja.
Teoretycznie regionalna, ale wszystko dostaje się tutaj na wagę. Jak wchodzi się, to nie wie się, ile się zapłaci. Znaczy jest napisane, że za sto gram na przykład tyle i tyle, I teoretycznie pani liczy tyle, ile jest powiedziane za sto gram. Na przykład jeśli pisze po pięć sześćdziesiąt, jeśli mowa o mięsie, kotlet za pięć sześćdziesiąt za dwieście czterdzieści tak, gram, to tyle mniej więcej liczą.
Na kupie? Tak.
Ale i tak jest taka niepewność tego, ile się zapłaci. Ale nie zapłaciliśmy tak dużo, bo za to wszystko
Za to wszystko trzynaście dziewięćdziesiąt pięć euro.
tylko to jest solianka, zupa, sałatka dwa razy, kompot, yy, damy ma frytki z gąbkami.
Zupa, solianka.
A ja mam yy, naleśnika z serem i szynką.
Zamek. I Iwona, przyszły prezydent Łotwy. No pokaż się.
Nie, bez przesady. Nie chcę być prezydentem Łotwy.
Chcesz być pierwszą damą?
Łotwy?
Nie, Polski.
Polski mogę być.
To będziemy.
To ja mogę być pierwszą panią prezydent.
Nie.
Chcę. Chcesz być pierwszym mężem?
Pierwszym mężem? Chcę być, chcę być prezydentem.
Tak to się chyba mówi. Ja chcę być prezydentem.
Możemy... Patrz, to możemy być tak. dwadzieścia lat możemy być razem. Ty, ty dwie kadencje?
No dobrze, ja pięć, znaczy ja dziesięć i ty dziesięć. Dobrze, będziemy pierwszą parą.
Pasi. Idziemy na to. Z takich nowych rzeczy to też rozbudowuje się Muzeum Okupacji. Ciekawe, co wsadzą w tę nową część. Bo dwa lata temu też było zamknięte na czas remontu i ciągle od tamtego czasu przechodzi remont. Gdzie jesteśmy?
W Coffee Inn. Świetna i tania kawiarnia. Nie, no ceny są dobre. Americano i Coffee of the Week, Banana Drama. Z karmelem. Zielonego.
Wyszliśmy sobie z kawy, ale tutaj chodzą ludzie czasami rozebrani.
Ojej, ojej.
Czekaj, aż normalnie wezmę.
Ładna dziewczyna, ładne nogi, ale...
Wezmę zbliżenie sobie. Tak, tak to wyglądało.
Bardzo ładne nogi szły, ale gołe.
Tak, ale zimne. Jest?
Love you guys.
<laughs>
Thanks.
Właśnie przyszedł pierwszy fan nasz <laughs> łotewski. <laughs> Żegnamy się z dniem siódmym.
Tak jest, papa.
Był bardzo fajny.
Mhm.
I nawet ciepły.
Nawet ciepły.
<laughs> Ryga.